Siemaneczko, ziomeczki. Ja jestem Kefcio. I jest Hubert, który spieprzył oczywiście czołówkę.
Siema, siema.
Ej, nie idź do tyłu, bo jest lawa.
O, lipa. Ogień.
Dobra.
Co to jest w ogóle za ten?
Czekaj, oznaczę w ogóle.
Mm, powodzenia.
I tak jak mówiliśmy w poprzednim odcinku, jesteśmy w Netherze.
W poprzednim odcinku. Że
Idziemy. Ma <gasps> magma bloki.
Ej, to się, to mnie... To pali?
To pali.
To, to jest fajne? To pali?
Fajnie to wygląda. I tu jest... To się lekko bije tylko.
Co ty robisz?
No, biorę netherowy kwarc.
Nie kop się w dół! Uważaj, bo to cię może lawa, żeby ci nie wyp... Chwilę.
Dobra, spoko.
Mhm, dobra, spoko.
Zbieraj, zbieraj.
Ej, nie mamy wiad... A mamy wiaderko z wodą?
No po co ci wiaderko z wodą?
Żeby się ugasić, jak będziesz płonąć?
Nie mamy. Mam się cofnąć? Nie, to nawet nie mamy. Dobra, chodź. Zbieraj ten ned...
Mamy, mamy.
Mam, zbieraj ten netherowy kwarc, jakby co.
Czemu? Co on daje?
Nie wiem, ale no czegoś się na pewno przyda, jak... No po coś jest.
Co to jest? Pigmej. Strzelam.
O, leży.
<gasps> Ile on?
Ej, ty, dostaliśmy ten ma magmowy coś tam.
Ile?
Dobra, chodź.
Dawaj, lecimy po Pigmeja.
Czekaj. Netherowy kwarc sobie odłożę.
Uważaj, uważaj mały tu. Ładnie. A co to jest?
Dojeżdżamy. Ej, chodź, bo z niego wy, wypadają te takie chyba muszle, ty. Do tego.
Muszle? Zawsze z niego wypadały te samorodki.
No.
O!
Nie, a nie, a nie tego? Do...
Samor o, widzisz samorodki złote. Ej, tu jest Gasti.
A.
O Jezu. Widzisz?
No widzę.
Dwa Gasti.
Urgas.
Nie, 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 tam z tyłu, Gasti.
No, no to mówię, że Urgas. Dojeżdżamy, ej, dojeżdżamy Edzia. Uważaj, bo ten Urgas tam. Dobra, chodź, chodź do nas.
Nie wiem, ja bym... <gasps> Strzelił we mnie? Chodź, ja bym poszedł stąd.
Robi. A w którą stronę?
Chodź tu, za mną.
Dobra, idziemy. Więc na pewno ten odcinek przedzielimy sobie na dwa albo na trzy, albo w ogóle wrócimy.
O, ale to, o, trzeba, wiesz co zebrać, nie?
Ej, my nie wzięliśmy obs- obsydianu, żeby wrócić ewentualnie, ty. A my jesteśmy tu I Q. Się cofam do bazy, ty.
No to ja też muszę iść, nie? Bo nam zaraz zupełnie gdzie, gdzie indziej wywali.
Chodź.
Czekaj.
I od razu pójdziemy po te wiaderko z wodą.
No to było trochę dwa I Q play.
Wchodzimy i wychodzimy, ty. Miało być tak pięknie.
No, takie piękne wejście miało być.
Dobra, jesteśmy.
Gdzie nas to dało?
Do bazy.
Dobrze, Jezu.
A gdzie by nas niby miało dać?
Może nas gdzie indziej wywalić.
Ale lagi. O Boże, sorry, aż ja dostałem laga, ty.
Dobra, mam.
Poczekaj. Ja odłożę już te bloki.
Czego? Aha, te, no. Może się przydać. Wszystko podkładam i idziemy. Tu, jeszcze sobie odwa- odwalę narzędzia, narzędzia, narzędzia.
Ej, czy bierzemy ten? Te wiadra?
Wiadro z wodą. No, no.
No ale nie mamy.
No to bierzemy jedno. Cyk.
Mamy, mamy z lawą.
No to idę wylać. Zaraz jestem.
Dobra, poczekaj.
A weź zrób po prostu, mamy dużo żelaza.
No właśnie.
<clears throat> Stać nas.
Ile?
Zrób dwa. Każdy dla siebie.
Dobra.
I daj mi jedno. Albo daj mi od razu dwa i...
Ej, a nie możesz iść napełnić? To idź napełnij.
No pójdę. Co właśnie?
No.
Cztery. O Jezu.
No mamy trz- ponad trzy staki tego.
No ale to jest kurde zawsze zapełnia miejsce w ekwipunku. <gasps> Ej, tu są te typy. Chcą mnie chyba dojechać.
To leć, żeby nie ten. Pamiętajcie, kto nowy, sub z dzwoneczkiem oczywiście i łapeczkę w górę, jeżeli takie odcinki wam się podobają.
Ej, oni mnie gonią. Ja pierdolę. A! Co za śmiecie.
Tu, ej, przecież tu mamy wodę, Hubi. Gdzie, gdzie ty poszedłeś?
Wiem, za zapomniałem. To było to I Q.
Dalej. Dobra. Skocz ładnie, o, dziena. Dobra, dziena i dziena. Dobra, idziemy.
To mi w miarę blisko w slocie.
No, mam. Idziemy. Teraz już tak na serio się nie cofniemy.
Chyba.
Po sekundzie. Ej, dobra, a my jesteśmy debile. Cofamy.
Czemu? Co jest?
Ej, gdzie cię wywaliło?
Czekaj.
Ej, dobra, chodź. Obsydian i zapalniczka. Zapalniczka.
Ja mam, ja mam!
Masz?
Zapalniczkę cepię.
A, a obsydian też masz?
Nie jestem głupi. Mam.
Serio?
No mam.
Polecę do ciebie. A jednak się cofnęliśmy, ej, a, aż laki tu.
To, że ty jesteś tu I Q, nie? Dawaj. Ej, a myślałem, że też
Ej, koks jabłka mogliśmy sobie zrobić.
mogliśmy. To co, wracamy się.
Nie, dobra, nie, już się nie wracamy, trudno. Chodź, tu gdzie gaz, czy nie?
Chodź, zobaczymy tutaj, co jest. Ja bym wziął sobie tarczę.
Ej, y, glowstone, no.
No wiem, trzeba to wziąć.
O.
Wziąć? Wziąć, wziąć.
Wziąć. Chodź, dojdziemy.
Dobra. Serio, z nich nic nie wypada?
Nie, bo je źle... Czy... Wypada, wypada i to ten proszek taki. Jasnopył.
Aha, dobra, wypada faktycznie.
I chyba z tego idzie zrobić to, nie?
Tak, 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 tak.
Tylko czemu to, to kiedyś...
Ej, Edek, Edek, chodź. Ej, chodź, chodź do ziemietka.
Okej. Tam jest tu. On zdechł.
Nic.
Ale moc.
Ale nic nie dał. Mieć.
Poza expem.
Dobra. Gast? Gdzieś słyszę gasta.
No.
Ale on ma ten śmiech taki jakby. I dziecko płakało. On tak, to tak mniej więcej wydaje. Czekaj, pójdę po ten kwarc jeszcze.
Ja też robię, ale ten kwarc może się przydać.
Tego kwarcu to jest dużo. Tylko nie wiadomo, do czego on jest.
Bardzo.
Czekaj.
No to jest taki węgiel. W sensie nie, że się przepala, tylko wiesz, że...
Netherowy. A, z netherowego kwarcu się robi kwarc po prostu. Zwykły.
A po co był kwarc? Aha, ten kwarc.
Zwykły, na, naj, najzwyklejszy kwarc. Dobra.
Nie, można blok kwarcowy. O, i to jest zarąbiste.
Blok, no.
To jest nie...
Dobra, chodźmy.
nie.
Tylko że tu nic nie ma, ty. Trzeba iść tam, gdzie gaz.
No, tak mi się chyba też wydaje.
Poczekaj, na początku powpieprzam te buraki, żeby mieć jak najwięcej na potem.
Nie, nie, wiesz, bo jak gdzieś teraz buraki, to będzie... Ty wziąłeś całe jedzenie, tak?
Ta. No tak, wszystko mam.
No. Już sobie myślę, że byłaby lipa.
Dobra.
Tam w ogóle z... Nasza stoi, okej. Od psiknę, przepraszam.
Jak to mówią?
A może i nie. <clears throat> Jednak.
Na zdrowie.
Sorry.
<gasps> Ubi, czy ty widzisz, co to ja? Nie, to nie jest to, sorry. Pomyliłem się.
O co myślałeś?
A ciul z kierownicą. Dawaj. Ejdziemy. Ale lipa, ty.
Chodź, chodź, chodź. Tu trzeba się... Nie wiem, co zrobić.
<gasps>
No nie. Wpadłeś?
Prawie. Ej, no co, co, co?
Ej, no lipa.
Trzeba się przekopać. Albo iść do góry. Nie, no do góry nie.
Chodź, Ubi, tędy. Chodź tu.
Chodź tu, może tu do góry. Co? Gdzieś zobaczymy stąd, żeby wyjść.
Stamtąd przyszliśmy.
Wiem, ale tutaj gdzieś, o, cyk, cyk.
Tam można przejść. Z tego co widzę. Jezu, ale ten mieczyk niszczy.
Ale dostałem od tego.
Spier...
Z Fireballa.
O nie, jakiś... O kurwa mać.
On nas masakruje, nie? Ogólnie. Typo, tym fireballem. Uważaj.
Chodź tu. I tu się...
Żebyś nie dostał z tego bola. Uważaj, uważaj.
Leci.
Leci. Jep. <laughs> Nam łuk by się przydał.
Ej, nie, bo ej, przecież to można odbijać. Ochu, ochu lipa.
<laughs>
Ej, ginę.
Nie, no nie.
No ginę. Nie. Spier...
Ile ty masz H P? Co ty robisz?
Ginę.
No i nie wierzę. Bez kitu.
Dobra, lecę do ciebie.
Czemu nie postawię?
No bo nie można tam stawiać tego. Wody.
Bloku. Bloku nie możesz stawiać i na to wodę.
Nie. Bo to wyparuje od razu w netherze przecież. Dobra, czekaj, idę tam do ciebie. We, weź tam i zostaw wszystko. I ale w ogóle na dupowym na miejscówę nam wywaliło. Czy ty mi weźmiesz?
Masz, ci wziąłem wszystko.
A. Ej, a coś się stało z ur ghastem? Okej. Tu coś widzę.
Co jest tu?
Jeszcze jeden. A, dobra.
To wszystko chyba.
Nie.
Co jeszcze?
Mięso jakieś daj mi jeszcze, bo tam też całe mięso było moje.
Gościu, nic nie mam. A ja nic nie mam mięsa.
Serio? Tam było przecież od ciula mięsa.
No, no to wpadło do ognia.
Nie. Przecież ja nie stałem.
Co nie? No przecież ci nie zajebałem, idiot.
No przecież wiem, ale bardziej mi mówię, że dziś musi leżeć, ty debilu.
Gościu, tu przecież jest pełno ognia. Jak ja... Ty się wyjebałeś, chyba że tu gdzieś spadło na sam dół. Jak ty się wywaliłeś, to tylko było takie krzyż.
Już, już się, ja się nie wyrąbałem o lawę, tylko o ogień.
Jakby się wszystko paliło.
Ogień przecież nie pala wszystkiego.
Tak, a ogień nie pali?
Nie, chyba.
Mhm, patrz.
Czekaj.
To nie żarcie, nie?
Co?
Żarcie nie wywalaj. I co, musimy się przedostać tam.
I co? Jakoś nie ma chlebka.
Dobra, chodź. O fuck.
Ty się budujesz, czy ja mam budować?
Okej, bo tu to zwolniło. Chodź, ja się, wy, ja się będę budował.
Już się, już się przebudowałem.
O fuck.
Już jesteśmy, chodź.
Ale lipa. O, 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 o. Chodź. Do, dojeżdżamy tych pigmentów? Nie, nie?
No chyba, no. Idę.
No.
Co jest? Co no?
I tu coś można pochodzić.
Ile tu tego mam? Ej, ile one mnie biją? Czemu ty ich nie dojeżdżasz?
No bo mówiliśmy, że idziemy.
Ja powiedziałem, że no, a ten idzie w chuj.
Myślałem, że... że...
Mam pół H P.
Lecę.
Pierdalaj, ty świnią lana. Ja pierdol. A mnie wystawił.
Ej, no ja pomyśl...
Jak taki pies.
Ej, ja słuchaj, bo ja powiedziałem, omijamy ich, a ty mówiłeś no.
Nie. Powiedziałeś, spytaj się tak.
To se, ej, to zobaczysz na odcinku.
To co?
To co, dojeżdżamy?
No zobaczę. Ty powiedziałeś no, a ja mówię tak. No. A ten idzie w chuj.
Ja mówię, nie, ja powiedziałem, a to do, dojeżdżamy czy zostawiamy?
<laughs> No, a ty powiedziałeś, dojeżdżamy.
No zobaczymy na odcinku.
No zobaczymy. Ja tam usłyszałem tylko do, dojeżdżamy i kurwa, Hubert leci.
Ej, no czemu nie ma tego takiego jakby zamku takiego, co jest zawsze w tym Netherze?
Ben. Nie wiem o co chodzi.
Tu chyba, Hubi.
Gdzie? Nie no, ja tu jestem.
No tu coś tak. Chodź. Tu. Myślę, że tam taka jest do góry, widzisz? Kreska. Urgas, urgas. Ej, chodźmy, po, podbijamy strzał jego.
Tyle.
Jak, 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 jakby leciały.
Ale mam mało H P trochę. Strzela, strzela!
Nie, nie strzela.
No ale się patrzył tak, jakby chciał strzelać.
No to niech dalej, niech spróbuję odbić. Tego się nie da odbić chyba.
Nie ten Minecraft chyba.
Gdzie ty idziesz?
Do góry?
Po co?
No kurde, masz tu coś? Tu na dole?
Ale lipa.
No, tak trochę.
Nie dmuchaj.
Nie, to akurat sobie szurałem płatko.
Chodź tu.
Gdzie? No chcę.
Tu górą.
Jakoś ciężko trochę przejść.
Ej, ja się tu czuję, ja bym miał spaść zaraz.
No, <laughs> mi się bardzo dobrze czujesz.
Nie wchódź we mnie, bo ja wtedy nie widzę. A większe prawdopodobieństwo jest jednak, że ja spadnę niż że ty. Chodź tu, chodź tędy. Gdzie tam idziesz cały czas do góry?
Chodź tu, patrz.
Gdzie ty, gdzie ty tam jesteś? Ej, bo strzela do mnie ten cieć malinowy. Ja mam iść do ciebie?
Ja zbieram sobie ten, nie? Glowstone to był?
Tak. Lipa, jak my tu przyszliśmy pod glowstone'a.
A po co?
No kurde, do tych zamków przyszedłem.
<gasps> Ale dostałem. Bombę.
Chodź tu do góry.
Okej.
Albo tu na dół, czekaj.
Już jestem u góry.
I tu jest lawa, a tu jest kwarc, dobra. Więcej nie ma w takim bądź razie. Ja idę do ciebie do góry.
Wiem, czekam.
Nie no, bo tak średnio nawet na odcinek.
Ty, no nic tu nie ma.
Chodź. Au. Ty. Czemu tu, ni czemu tu nic nie ma?
No, serio.
Muzyczka się creepy zrobiła, ale...
O, czekaj, czekaj, czekaj. Co tu jest?
Co? Masz coś? Nie, to nie to.
Gdzieś tu. O kurde. I się, no wiesz, zarąbiście wygląda.
Chodź tu.
Gdzie?
Tutaj.
Idę.
Ale lipa wam powiem, widzowie. Nie wiem, czy wy też tak macie. Że jest, kurczę, lipa.
Trochę. Tutaj dwa gasti. Ej, ja nie mam nic, ja muszę coś zjeść, czekaj.
Dobra, chodź. Są dwa. O, mogę, ej, mogę to, mogłem to odbić. Odbiłem to.
Odbiłem. Widziałem, widziałem.
No strzelaj, strzelaj, śmieciu. No. Strzelić to. O!
Pięknie.
Ty. Odbiłem.
Leci. Nie trafił.
No. Ej, no czemu ja go, czemu w niego nie mogę trafić? Puh! Ty cipko! A! No. Ale żeby odbić w nie, to trzeba też mieć farta. Dostał chyba. Dostanie. Nie, ej, on...
Ja strzeliłem.
Oni przenikają przez to. Czekaj, dojeżdżam go. A nie, nie dojeżdżam go. A! Ej, chłopie, to jest bez sensu się z nimi pizgać. Chodź, idziemy stamtąd.
Co innego robimy.
Chodź. Olololojoj.
Ej, ej, ej.
To.
A gdzie jest to całe ten, jak my byśmy chcieli to dobrze sobie tych itemów? Ej, może tu? Hmm? Coś tu inne bloki wleciały jak. U, nie spadnij tu.
Miałem wszystko pod kontrolą. No tam, żeby te shulker boxy, to musimy znaleźć ten zamek, tak jakby. Ten wiesz, który.
Mhm. No to lipa. Nawet nie trochę. Ej, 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 ej.
To.
Nie myślę.
Ja mam!
Masz? Nie gadaj.
Chyba. Chodź. To jest tam, czy nie?
Gdzie to jest?
Na wprost?
Gdzie?
Za, za glowstone'em? Nie.
Wątpię, można jej zobaczyć, ale wątpię.
No, na pewno to jest to.
O, jest może. Czekaj. Czekaj, czekaj.
Turu, turu, tu. Czy to jest to, bo to jest kurde aż nudne tu chodzenie. To nie jest to. Nie ma płotków żadnych. Jeszcze jest ten gaz zesrany.
No.
Uważaj, będzie strzelał. No chodź tu. Ej. O. <gasps> No chodź tu. Dawaj.
Dojeżdżam go.
Wow, ty klucho. Zesrana.
Uciekamy, uciekamy.
Leci.
Mam to, mam to, mam to, mam to, Hubi, chodź tu, mam to.
O, jest. <laughs> Obym dostał kulkę.
Chodź, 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 mam to, mam to, mam to.
No widzę.
Dobra, czyli chodź tu, chodź, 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 chodź. Wkopujemy się w to, chodź.
Po co? Co ty robisz?
Dobra. To e, na tym jakby hmm, ak bardzo
Interesujący odcinek.
interesującym akcencie i odcinku, em, gdzie znaleźliśmy zamek. Dlatego zakończymy sobie na tym, a w następnym odcinku, wiem, że już się nie możecie doczekać, że już napięcie, e, podbijemy go dokładnie tak.
Podbijamy go.
A więc dzięki za oglądanie, nie zapomnijcie o łapeczce w górę, subiku na kanale, koniecznie subem.
Narka.
Trzymajcie się i cześć.